Jak to jest z tą jakością peletu i kotłami na pelet, a właściwie częściami, które są mało odporne na zły pelet? Ten pelet, który teraz sprawdzam, to jest najprostszy test na to, czy jest, czy ten pelet nie jest za wilgotny i raczej jest za wilgotny.
O, to, to jestem w robocie. A, twarz. Mam, mam samochód.
Ale to nie o to chodzi. Otóż zostałem wezwany do serwisu kotła Lidia, któremu ta gardziel, którą widać teraz, po prostu się powyginała i upaliła.
Zobacz, Nie ma, nie ma podbicia tego.
To powodowało, że, że pelet, który wylatywał przez tą gardziel, odbijał się, ponieważ była tam taka łódka, były nierówności, odbijał się i wypadał z palnika.
No, tam jeden wyskoczy, to sprawa fizyki. Nie ma potrzeby. Mi się wydaje, że nie ma potrzeby.
Ale co spowodowało to, że ta blacha tak się powyginała? Otóż odpowiedzialnym za to jest pelet.
Pięknie.
Temperatura spalania tych wszystkich M D F-ów jest znacznie większa niż temperatura spalania peletu wykonanego z drewna, bez żadnych lepiszy, bez żadnych
Najgorsze czasy to wygląda gardziel.
Ja trzymam to otwarte, wiesz, żeby się no to
dodatków. Kiedy kupujemy pelet, w którym jest domieszka M D F-u,
Ani jednego
wiesz, trzymam te worki otwarte, żeby
pozornie możemy cieszyć się, że ma większą kaloryczność, ale to tylko pozornie. Oprócz tego, że emituje nasz kocioł mnóstwo zanieczyszczeń, to proszę zobaczyć, co zrobił z palnikiem. Ten palnik akurat jest, nie jest żeliwny, jest stalowy, a więc mniej odporny na pewno, ale naprawdę nie jedną litkę widziałem. Miałem też swoim, miałem Lidię, używałem przez trzy sezony i to nie jest normalny stan palnika. Nie chcecie mieć problemów, nie kupujcie peletu z domieszką M D F-u, bo długo taki kocioł nie pociągnie. Nie tylko palnik, ale zawirowywacze, wszystkie elementy, które mogą się zapchać, zapchają się. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone na nie.